Witam moi drodzy bardzo serdecznie w kolejnej części szachów ze mną. Tym razem mam dla Was świetną grę w Gambicie Halloween. Jesteśmy na portalu chess kropka com. No i zagrałem, miałem przyjemność zagrać z graczem dwa tysiące trzysta trzydzieści z Turcji. No jak sami widzicie tutaj no, partia bardzo fajna, bardzo jednostronna i po prostu no, bez żadnych niedokładności zagrana no, idealnie. Więc no, zobaczmy, jak do tego doszło. E cztery, E pięć, skoczek, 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 skoczek. No i teraz wiadomo, co, cóż można było zagrać innego, jak nie zabicie piona skoczkiem. Przeciwnik zabija, pionek D cztery, skoczek C. No to jeśli na C, no to oczywiście go ganiamy jak najdalej. No i tutaj główną linią jest odejście skoczkiem tu. Ewentualnie niektórzy grają po prostu tutaj, żeby już oddać ten materiał. Jest też fajna linia, można zagrać tutaj skoczkiem. To jak najbardziej jest wszystko ok, no bo jeśli tutaj jakieś pchnięcie, no to ten skoczek tutaj może coś przeszkadzać, jakieś takie, są jakieś takie dziwne warianty. Przeciwnik postanowił odejść, to już pierwszy znak zapytania. Skoro odchodzi, ok, gnębimy drugiego skoczka, no bo po to one tutaj są ustawione przed pionami, żeby być gnębione przez nasze piony. Zatem gnębimy. On ucieka. Oczywiście, no tak jak jest pokazane, ta królowa tutaj jest główną linią. No i D sześć. D sześć ogółem w Halloweenkach jest bardzo, e, bardzo wymaganym ruchem. E, chodzi o to, żeby ten goniec z F osiem nie miał opcji wyjścia, przede wszystkim związania naszego fantastycznego skoczka. No i jakieś tutaj warianty, na przykład po wybiciu, na przykład gdyby było wybicie, wybicie i na przykład, nie wiem, no, tym skoczkiem tutaj, na przykład, nie? No to dostałby wtedy królową tutaj, no i jest tak trochę problematycznie. Oczywiście, no główna linia to chyba zabicie nawet tego skoczka byłoby lepsze, ale to takie, czyli wychodzi na jedno tak naprawdę. W tej sytuacji no przeciwnik gra C sześć. Nie wiem czemu. Nie wiem czemu zdecydował się zagrać C sześć. No jest to ewidentny błąd, który daje mi gigantyczną przewagę. Yy, o co chodzi w tym ruchu? No po pierwsze, no jest tutaj jakaś furtka dla królowej, yy, ale no to centrum, ten pionek tutaj już, on w tym momencie jest nietykalny. Oczywiście przeciwnik będzie próbował go jakoś nadgryzać poprzez F sześć, ale to za chwilę. Przede wszystkim no musimy wyprowadzić naszego fantastycznego gońca. To jest great move. To jest dosyć logiczny ruch, więc no już bym nie nazywał go great move'em. No niemniej, no tak jak mówię, no jest bardzo logiczny. Dlaczego jest logiczny? No bo goniec na C cztery Tak jak, nie wiem, w gambicie szkockim, czy właśnie w partii włoskiej, czy właśnie w Halloweenie, no to ten goniec tutaj, on, to, to jest pole specjalnie utworzone dla niego. No chodzi o to, że no ten goniec tutaj po tej przekątnej tutaj działa, nie? I grając D sześć otwieramy tę przekątną dla naszego gońca, więc no to jest już naprawdę świetnie ustawiona figura. Nasz przeciwnik no tutaj próbuje go jednak jakoś odgonić. Uciekamy. A pięć, no cóż, cóż mogę powiedzieć, no cały czas no tutaj były opcje wejścia tutaj tą królową, żeby zwolnić pole dla króla. Przypominam, jest to gracz dwa trzysta trzydzieści. Widząc A pięć, no ucieszyłem się, muszę przyznać. No, mam figurę mniej, oczywiście za piona. Niemniej no ta pozycja jest jak najbardziej ok, no bo zauważcie, że biały już ma dwie wyprowadzone figury, czarny przestawia pionki na skrzydle hetmańskim, no i tak jakoś nie wiadomo co dalej, no co, no chcę zagrać pewnie A cztery, ale okej, my się bronimy nie pasywnie, no bo pasywnie to byłoby jakieś A trzy, A cztery, no żeby po prostu uciec tym gońcem tutaj. Bronimy się aktywnie. Jeśli zagra tu, to dostanie mata, prawda? Jest nasz cel ataku, pionek na F siedem, pole na F siedem. No to przeciwnik, cóż, no oczywiście skoczek tutaj nie broni, no bo jest wybicie tego skoczka. Gra sensowny ruch F sześć. No i teraz, moi drodzy, co tutaj możecie zagrać? Oczywiście nie patrzcie na to, no bo nie chodzi o to, żeby patrzeć na to, tylko żeby rozwiązać zadanko. W tej sytuacji, moi drodzy, najważniejsza jest ta przekątna, o ta tutaj. I pole F siedem, to jest nasz cel ataku. Dlatego też zabijamy pionka B, B pięć z prostą ideą. Z ideą wskoczenia sobie tutaj. No i musi pobić królową, nie? Jeśli bije królową, no to to już jest tak naprawdę koniec. No w ty, w, przy takim ustawieniu to jeszcze mu skoczek zginie. No, no bardzo niesympatyczne rzeczy. No oczywiście przeciwnik wybija skoczka, licząc w pierwszej kolejności na to, że jeśli zabije sobie jego wieżę, no to jakoś będzie mógł tutaj, nie wiem, zagra tutaj, zagra może tym pionkiem, co prawda no cały czas jest skoczek pod biciem, więc tego złapania się tutaj nie boimy. No ale no myśli, że odda jakiś materiał, jakąś wieżę, jakąś yy, wieżę za dwa, za dwa skoczki, tak? No i jeszcze jakieś pionki ja będę mieć, więc no teoretycznie, no gdybym tak zagrał, yy, co na to mówi program? Ciekaw jestem. Yy, no ten ruch mi się nie podobał w partii, od razu muszę przyznać.
No bo, no właśnie, zobaczcie, zabicie wieży za darmo jest zaznaczone dwoma znakami zapytania, nie? Bo chodzi o to, że Gambit Halloween jest o tyle dziwnym debiutem i o tyle, dlatego go tak bardzo lubię, że tutaj materiał nie ma tak wielkiego znaczenia jak na przykład w obronie Caro-Kann, gdzie tracicie dwa pionki i przegrywacie partię. Nie? Tutaj możecie stracić dwa skoczki za dwa piony i mieć totalnie wygraną pozycję, tak jak w tej sytuacji plus dziesięć królowa na D pięć. I w tej sytuacji, no tutaj to jest już rzeź. No przeciwnik cóż, mógł zagrać tutaj, no to byłoby wybicie, król, królowa tutaj, no to jakieś giną wieże za darmo, jakieś no takie, takie cuda. No to cóż mogę powiedzieć, no jedna wielka masakra. Przeciwnik no tutaj się już popłakał, zdecydował się zagrać królową na E siedem, no to wybicie, wybicie. No i teraz pytanie, co my mamy zagrać? Mamy tutaj wieżę za darmo, widzicie? Ja zdecydowałem się jednak zrobić sobie coś więcej niż zabijać jakąś wieżę, która i tak tutaj nic nie gra. Dałem szacha, odszedł, zabiłem, wieża zginie. Bonusowo jeszcze skoczek może zginie. Właściwie to na pewno ten skoczek zginie, no bo zatem te dwie, jeszcze te dwie figury są martwe. Jeśli by spróbował coś takiego, no to nawet mogę sobie spokojnie wtrącić gońca. Bardzo fajna gra, niezwykle szybka, bardzo jednostronna, no ale no naprawdę jestem z niej bardzo zadowolony, no bo cóż, cóż mogę powiedzieć. Zwycięstwo w Gambicie Halloween zawsze, no zawsze jest źródłem niesamowitej satysfakcji dla mnie. Z mojej strony, kochani, to prawie tyle. Chciałbym jeszcze zareklamować mój kurs na temat właśnie Gambitu Halloween, który znajduje się na Udemy. Polecam wam go, jeśli chcecie grać właśnie w ten sposób. Nic łatwiejszego. Życzę wam wszystkim zdrowia, moi drodzy. Trzymajcie się ciepło. Cześć.